Natomiast no po prostu jakby takie znalezienie wspólnego języka, wspólnego vibe'u, wspólnego flow, yy, nadawanie na tych samych falach, że to się przyczyniło do tego, że jak spotykamy się, z wuefistami nie mam kontaktu, ale na przykład ostatnio idąc, idąc placem Konstytucji spotkałem nauczyciela, który, który, z którym jeździłem na turnieje piłkarskie w podstawówce i nie widzieliśmy się sześć lat.
Mhm, mhm.
Wiesz, ja go poznałem, on mnie poznał i rozmawialiśmy z dwadzieścia czy piętnaście minut i to była naprawdę fantastyczna rozmowa z różnymi żartami, ale od zawsze nam było jakoś blisko i po drodze było nam. Czy jak idę do szkoły na Święto Niepodległości wyrecytować wiersz, spotykam swojego wuefistę, który był trzy lata czy cztery lata moim wuefistą w liceum i też rozmawiamy o podróżach, pytam co u niego, wiesz, zdrowie zawsze jak. Więc, więc ogromne szczęście do, do ludzi.
Czyli no, w- uważasz, że w twoim rozwoju ważne było to, że napotkałeś takich ludzi, którzy byli dla ciebie gdzieś tam mentorami, wspierali cię.
Tak. Tak, no wiadomo, że na pierwszym miejscu i to jest od zawsze w każdym przypadku, no oczywiście są przypadki skrajne, ale że są rodzice. Ale poza rodzicami też jest fajnie mieć jakichś takich ludzi, których się spotkało. No u mnie to są na ogół poloniści, wuefiści,
Mhm. Ciekawe, że wuefiści, bo to tak... y, No, no, no.
pedagodzy, tak, no z którymi mam kontakt. Ja przed świętami, teraz wielkanocnymi, spotkałem trzech, czterech swoich byłych nauczycieli. Z jedną rozmawiałem przez telefon nauczycielką. Miałem szczęście do nauczycielek, jeżeli chodzi o język angielski. Więc, więc ciągle ci nauczyciele się pojawiają i to była dla mnie, to jest, to jest dla mnie taki, takie po prostu, no dla mnie to jest bardzo ważne.
Okej.